Jaka żywność jest najbardziej korzystna dla człowieka?
Moja droga, jeśli spojrzeć na jedzenie nie tylko jako źródło kalorii, białek i witamin, ale również pod kątem energetycznych wibracji, to za najbardziej wartościowe uznaje się te produkty, które zachowują swoją naturalną strukturę, są pełne żywej energii i przeszły minimalną obróbkę. Wibracyjna częstotliwość pożywienia to nie metafora, ale realna właściwość, którą można poczuć po tym, jak się czujemy po jedzeniu. Im wyższa ta częstotliwość, tym bardziej harmonijnie dana żywność wpływa na ciało, umysł i świadomość człowieka. Najwyżej w tej skali są świeże, nieprzetworzone produkty, owoce, warzywa, zioła, orzechy i nasiona, zwłaszcza jeśli pochodzą z naturalnych upraw, bez chemii i nie były poddawane obróbce cieplnej. Kiedy zjadasz jabłko prosto z drzewa, dostarczasz sobie nie tylko jego fizyczną zawartość, ale też energię słońca, ziemi, wody i powietrza. Co najważniejsze, przyjmujesz także informację zakodowaną w strukturze tego owocu. Surowe kiełki uważane są wręcz za szczyt żywności wibracyjnej, bo znajdują się w aktywnej fazie wzrostu. Również woda, szczególnie strukturyzowana, może być traktowana jako pokarm, a jej wibracja zależy bezpośrednio od intencji. Przeciwieństwem takiego jedzenia są produkty rafinowane, wysoko przetworzone, fast food oraz żywność z konserwantami i wzmacniaczami smaku. Tego typu jedzenie zakłóca delikatne funkcje układu nerwowego, może powodować apatię, drażliwość i uczucie ciężkości. Moja droga, najzdrowsze jedzenie to takie, które zostało wyhodowane z miłością, przygotowane z uważnością i zjedzone w spokoju oraz wdzięczności. Jedzenie to nie tylko to, co wkładasz do ust, to coś, co wpuszczasz do swojego pola. A jeśli traktuje się je jak żywą energię, a nie tylko zestaw składników, można zauważyć, że zmienia się nie tylko ciało, ale i cały sposób postrzegania życia.